Witajcie, witajcie drogie bliźnięta. Witam Was bardzo serdecznie w horoskopie na luty 2026. Program jest nadawany na żywo i oczywiście witam te bliźnięta, które będą za chwilę ze mną w tym programie, ale również te, które z opóźnieniem obejrzą ten odcinek, ten horoskop. Mam nadzieję, że luty dla Was będzie łaskawy. I najpierw wyciągnę dla Was kartę z potęgi myśli Louise Hay, później będzie tarot St. Petersburg Russian Tarot, a później jeszcze przesłanie anielskie. Czyli najpierw przesłanie od Louise Hay jako wyznacznik miesiąca, czyli bliźnięta, bliźnięta, luty, luty 2026. Jakie przesłanie, jaki drogowskaz dla Was? I już patrzymy. Cechuje mnie elastyczność i swoboda działania. Czyli jeżeli miałabym powiedzieć tak wprost, bądźcie otwarte na to, co niesie Wam życie i bądźcie rzeką, dostosowując się do tego, co się dzieje. I czerpcie pełnymi garściami z życia to, co dla Was jest dobre. Ale dobra, teraz czytam tak, jak jest napisane. Otwieram się na nowe wydarzenia i zachodzące w moim życiu zmiany. Każda chwila stanowi dla mnie nową, cudowną okazję do wzbogacenia duszy. Lekko i bez wysiłku płynę z prądem życia. Czyli to, co powiedziałam, nie czytając własnymi słowami. Czyli bądźcie rzeką, jak coś wychodzi, to super, jak nie wychodzi, to też super, bo trzeba zrobić miejsce na to, co wychodzi. Dobrze, zakręciłam, zakręciłam, teraz wróżę z kart Tarota. Bliźnięta. Jaki będzie dla bliźniąt luty 2026 roku? I oczywiście spojrzymy na trzy dziedziny życia. Bliźnięta, bliźnięta, jaki będzie dla Was luty? Pierwsza karta śmierć. Karta śmierci oczywiście nie oznacza śmierci fizycznej, ale mówi, no jakiś etap w Waszym życiu się kończy albo wymaga zakończenia i powinniście go zakończyć tak, jak należy. Karta śmierć bardzo często też mówi o problemach związanych z kręgosłupem. Idziemy dalej. Wieża, zwrócić uwagę na rusztowanie, czyli znowu na kręgosłup. I też jakieś rzeczy będą ważne, związane z waszym domem, mieszkaniem. Może coś będziecie kupowały, może niekoniecznie mieszkanie, dom, ale może coś się zmieniały.
i nad tym trzeba się skupić. No i karty pokazują, że pora z wieloma sprawami ruszyć z kopyta, czyli nie stać w rozkroku pomiędzy niepodjętymi decyzjami, tylko wziąć te lejce i do przodu, do przodu, niech się dzieje, niech się rusza, nawet jeżeli nie wiadomo, gdzie te konie prowadzą. I wyciągam trzy karty na sprawy uczuciowo-rodzinne dla Was. Bliźnięta, luty 2026. Idziemy dalej. Tutaj panią Elżbietkę pozdrawiam, bo widzę, że jest na żywo. Teraz dla bliźniąt sprawy zawodowo-finansowe. Trzy karty, będę tak trzymała, bo podglądam. Wyszły trzy. I sprawy zdrowotne. I też wyszły, słuchajcie, od razu trzy. Skleiły się i wyszły. Więc jak same wychodzą albo same wypadają, to zawsze biorę to pod uwagę. Dwójka buław. Dwójka buław mówi w sprawach uczuciowych, że nie powinniście się martwić o to, czy będziecie sami, czy nie sami. Czyli nawet bliźnięta, które do tej pory nie były w związku, jakaś druga osoba przy was będzie. Czy to będzie wielka miłość? Nie wiem. Może trzeba dać trochę czasu, żeby się z tego narodziła wielka miłość. Może trzeba się bardziej poznać. Może na wielką miłość nie liczyć, a na otwarte serce drugiego człowieka, ale jakoś zakochane do końca raczej nie będziecie. I ostatnia karta w sprawach uczuciowych, zaraz też powiem dla tych, które są w związkach. Ostatnia karta w sprawach uczuciowych to jest Królowa Denarów, czyli w sprawach uczuciowych albo będzie ważna, czy rodzinnych, bo to też rodzinne, najprawdopodobniej jakieś sprawy związane z kobietą będą ważne, być może jej zdrowiem, <clears throat> albo jakimiś zaległymi jej sprawami, które gdzieś będziecie prostować. Ewentualnie też mogą być jako królową denarów będziemy interpretować jako pieniądze, tak? Czyli być może jakieś długoterminowe decyzje w sprawach uczuciowo-rodzinnych, finansowe, być może związane właśnie z mieszkaniem albo kupowaniem czegoś, będziecie podejmowały. I teraz, a co w stałych związkach? W stałych związkach może być trochę za mało radości, bo tutaj takie trochę takie srogie karty, dobre, ale srogie. I może zbyt mało będziecie się widywać i może za mało będzie okazywania uczuć, albo jeszcze inny tutaj wątek wielopłaszczyznowy, że na przykład jakaś kobieta, i to nie musi być, że partner będzie was zdradzał, czy partnerka. Może być to ktoś, nie wiem, jej przyjaciółka, ktoś z rodziny, może się w wasze sprawy uczuciowe wtrącać. Co zawodowo? Królowa Mieczy, czyli do tego, co będziecie robić, raczej będziecie podchodzili profesjonalnie. I tutaj od tego, ile zarobicie, zaraz Wam pokażę inne karty, ale już widzę, więc dlatego je interpretuję. Od tego, ile zarobicie, być może będzie zależne w pewien sposób od pomocy lub przeszkadzania, jeżeli chodzi o kobietę w sprawach zawodowo-finansowych. I teraz tak, czy to będzie jakiś szalony miesiąc do zarabiania pieniędzy? Nie. Nawet ja bym powiedziała tutaj paź denarów, którego widzimy, to jest tak jakby dużo drobnicy. Czyli no wiadomo, że jeżeli jesteście gdzieś na etacie i macie stałą pensję, to ja bym powiedziała, no nie macie na to wpływu, tak? Ale można powiedzieć dużo takiej nie do końca ważnej pracy, nieraz głupiego pracy, albo takiej pracy, gdzie nie widać efektów. Natomiast te bliźnięta, które na przykład mają swoją działalność gospodarczą, to <clears throat> jest pokazane, może być dużo drobnicy małych zleceń, ale karty pokazują małymi zleceniami nie gardźcie, bo małych zleceń mogą być duże. Mało tego, drogie bliźnięta, mamy czwórkę denarów. Ta karta mówi, że w tym miesiącu oszczędzajcie. Być może oszczędzajcie na jakiś cel, bo widzimy tutaj w czwórce denarów pan zbiera do skarbonki. Być może na coś zbierajcie, tak? Ale oszczędzajcie. Ja bym powiedziała, no nie chciałabym powiedzieć na wszystkim, ale oszczędzajcie, tak? Oszczędzajcie, do skarbonki zbierajcie, bo coś fajnego może będziecie kupowały albo w coś inwestowały, ale jeszcze nie w tym miesiącu. Najpierw trzeba uzbierać. Jeżeli chodzi o relacje w pracy, to bym powiedziała poprawne, ale możecie innych uważać stety, niestety za mniej inteligentnych. Dobrze, co w zdrowiu? W zdrowiu odpływ, czyli na pewno zwrócić uwagę na to, żeby się nie przeziębić. Zwrócić uwagę na to, czy higienicznie żyjecie, czy odpowiednio śpicie, bo ta karta mówi bardzo często zmęczenie, w skrajnych przypadkach wycieńczenie. No myślę, że tu skrajnych przypadków nie będzie, bo dalej są dobre karty, ale te również karty bardzo wyraźnie pokazują, że gdybyście się chciały diagnozować, robić jakieś badania, skorzystać ze specjalisty, lekarza, to bardzo dobry czas. Mało tego, to jest też bardzo dobra karta do poruszania, do różnego rodzaju treningów i dobrze byłoby, żeby ktoś mądry Wam pokazał, nauczył, jak prawidłowo czy ćwiczyć, czy mieć ten zdrowy styl życia.
I tyle. No, z takich jeszcze innych rzeczy to na pewno widzę tutaj nerwowość u Was, tak? Więc tak naprawdę nad nerwami panujcie. I kochane bliźnięta, <clears throat> ostatni krok wróżenia. Jeszcze tylko powiem, że gdybyście nie do końca siebie kochały czy umniejszały sobie, będzie piękny webinar 17 lutego. Jeszcze nie dałam ogłoszenia, ale będę ogłaszała. Jestem właściwa, jestem właściwy, żeby bardziej uwierzyć w siebie, żeby mieć większą siłę sprawczą i żeby złe słowa innych ludzi jak po kaczce po was spływały, a żebyście sobie do serca różnych rzeczy nie brali. Dobra, bliźnięta. O, bliźnięta, przepiękna karta, przepiękny archanioł. Archanioł Michał mówi: ochraniam cię przed niższymi energiami, stoję na straży przy tobie, twoich bliskich i twoim domu. Przepiękna, przepiękna karta. Kochani, wszystkiego dobrego bliźnięta, bądźcie ze mną codziennie, oglądajcie filmiki, energetyki, żebyście wiedziały, co robić, a czego nie robić. No i miejcie fajny luty. Pa, kochane, cześć!